Ci mamy zdjąć.
Lecimy. Lecimy.
Nie, po co mamy mówić? Ze mną Mirek, założyciel grupy Manchester United pomaga, cześć.
Witam serdecznie. Hej.
E, to powiedz może tak na rozgrzewkę, na początek, od czego to się zaczęło, jak to się zaczęło?
E, szczerze powiedziawszy, no, akcja jest typowo tak spontaniczna, nigdy tego nie planowałem. Wyszło to zupełnie naturalnie. Mogę powiedzieć po prostu, no, że, że po prostu no, chęć, chęć pomagania innym y, wygrywa.
Powiedz, e, bo nie wszyscy wiedzą, więc tak jakbyśmy szerzej troszkę weszli w temat, na czym e, polega działalność grupy Manchester United pomaga, czym ona się zajmuje i jak sobie dobieracie cele, które realizujecie.
E, e, powiem tak, e, Manchester United Pomaga nie jest żadną organizacją ani fundacją.
O.
Wszystko, co robimy tak jakby dobrowolnie, wychodzi to, to jest oddolna inicjatywa. Polega ona na tym, że za każdy wygrany mecz Manchester United wpłacamy pięć, umowna kwota to jest pięć złotych, za każdy remis dwa złote. Wiele środków, które wpływa na przykład na, na nasze aktualne tam zbiórki, choć, nie wiem, chociażby są z, z, z koszulek z autografami, które podpisują nam piłkarze przed, me-, przed meczem czy pod ośrodkiem Carrington.
Powiedz mi, e, teraz jesteśmy już dzisiaj, ostatni dzień, podczas drugiego e, zlotu grupy Manchester United pomaga. Jak to wygląda od strony organizacyjnej? No bo na pewno e, jest duża e, rzesza ludzi, która chce tutaj się dostać. Jakbyś miał e, w dwóch, trzech słowach powiedzieć, jaka jest różnica między tym, co jest teraz, a co było rok temu?
<laughs> Pierwsza myśl, co, co przychodzi, co pierwsze, co przychodzi na myśl, to przede wszystkim jest znacznie większa ilość osób. W tamtym roku było nas około sto piętnaście tutaj w Rabce, w tym roku było nas około stu osiemdziesięciu pięciu osób. Szczerze powiedziawszy, nie, nie obliczyliśmy dokładną ilość osób. Bardzo cieszy przede wszystkim fakt, że w tym roku było bardzo sporo dzieciaków i były, byli z nami oczywiście też rodziny, którym pomogliśmy. Była między, między innymi z nami Ewa, była Kornelia czy Wojtuś. Dla Wojtusia, przypomnę, zebraliśmy dwieście trzydzieści sześć tysięcy złotych, dla Ewy sto dziesięć tysięcy złotych, a dla Kornelii osiemdziesiąt. Jak wygląda to organizacyjnie? Organizacyjnie wygląda to w taki sposób, że trzeba po prostu poświęcić mnóstwo czasu, e, chęci, zapału. Mam pomocnika, nazywa się Artur. No bez niego też by się na pewno to nie udało. I co, co mogę, co mogę dodać? No, mm, nie wiem.
Powiem szczerze, no czapki z głów, no też e, licytacje, które tutaj były prowadzone właśnie na, na rzecz, e, na się pomaga, na te zbiórki, no i, i fanty, które były przedmiotem tych licytacji, to zrobiły też duże wrażenie.
O, oczywiście, że tak, no, w dwa dni, można powiedzieć w sumie nawet w półtorej dnia zebrać e, około dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Jeszcze na pewno coś wpłynie na, na zbiórki. E, Mogę przypomnieć, że była licytowana tutaj między innymi koszulka z autografem Bruno Garnacho. Przede wszystkim też odbywała się loteria na podpis Fergusona, na, na największej legendy moim <laughs> zdaniem, jeśli chodzi o Manchester United. Za samą loterię udało się zebrać około pięć tysięcy złotych.
Czego ci można życzyć, jeżeli chodzi o grupę i o to, żeby to tak dalej się fantastycznie rozwijało? Czego byś sobie życzył na, na przyszły rok na przykład?
Szczerze chciałbym, żeby poziom wpłat, który teraz widnieje, żeby utrzymywał się chociaż na tym samym poziomie. Już nawet naprawdę byle nie spadł. Nie, nie, nie oczekuję, żeby to rosło, żeby cały czas te osoby, które z nami są, żeby po prostu były z nami no, po prostu na zawsze.
Mniej więcej jaki to jest poziom w tej chwili?
Aktualnie na przykład wygląda to tak, że za, za zwykły mecz ligowy, mam na myśli typu, nie wiem, wygrana z Brentford, czy z, z tego pokroju drużynami, to jest około trzech tysięcy złotych za mecz. A jak przychodzi wygrana, nie wiem, z Liverpoolem, z, z Manchesterem City, to jest tak sześć siedem tysięcy potrafimy nawet płacić za wygrany mecz.
I na koniec chciałbym zapytać jeszcze, no bo też czytałem i widziałem wiele wpisów na grupie, że praktycznie co mecz na Old Trafford ktoś z delegacji grupy Manchester United pomaga, czy Manchester United Polska się wybiera. Ciężko jest zorganizować takie coś?
No myślę, że zawsze jakaś delegacja z naszej grupy jest na meczu. Sam w tym, w tym roku miałem mój najlepszy sezon, jeśli chodzi o wyjazdy do Anglii. Był to jeden, minimum jeden mecz w miesiącu. Czy ciężko? Powiem tak, na pe- na pewno pomaga oficjalne stowarzyszenie. Ja osobiście korzystam po prostu przez, po prostu Rafi, który też znajduje się u nas na grupie, w własnym zakresie potrafi załatwić bilet. Wszystko, wszystko zależy, kto też sobie, jak sobie to chce przeznaczyć i czy lecimy ze znajomymi, czy lecimy samemu. Jeżeli lecimy samemu, na pewno koszta są troszkę większe. Jeżeli lecimy, na przykład umawiamy się z dwoma, trzema kolegami, to dzielimy wszystko koszta na pół, jeśli chodzi o, nie wiem, nocleg, jeśli chodzi o Ubery, to nie, nie wychodzi aż to tak wcale drogo.
Dziękuję Ci bardzo.
Dobra, dobra. Dzięki.
No i mamy to, no i nie ma co się stresować absolutnie.
Okej.